Jako kibic bardzo warto kupić. Dziękuję. Uwaga, wypluta piłka! Karny, kurwa! Ja pierdzielę, któryś go tam przekopał. A stuwa w dupę. Chociaż Busquets jest spokojny, że, że nie będzie karnego. Poważę. No ale nie ufałbym mu. Zdenerwuję się, no. Zdenerwuję się. Ale ładnie się zabrał, skurwiel. Tu wypluł tę piłkę. No nie, no kurwa, będzie faul jak nic, moim zdaniem. Zobaczmy z tej powtórki. No nie, no chłopie.
Ale ten Busquets, on jest głupi, nie?
I on kurwa pokazuje, że nie ma faulu.
No, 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 no.
I on się kłóci w dobie waru, że nie ma. I jeszcze uspokaja wszystkich, spokojnie nie będzie. No kurwa.
Że niby wiesz, że o Jezu, nie wiem.
No właśnie
Ja go nie znam, Busquetsa, osobiście, nie? No ciężko się, ciężko, żebym znał, ale ja widzę.
Rekin Młot jest kurwa geniuszem. Nie ma karnego, stary.
Przepra- przepraszamy cię, Sergio.
Sergio przepisuje ci ziemię.
<laughs>
Ty, nie ma karnego? Ty, ale ja trochę nie czaję tego, szczerze mówiąc.
Ja też nie.
Gośka ma bekę. Czekaj, czy ona mi pisała, że nie będzie? Bo mnie właśnie wyśmiała. Nawet jak najpierw piłkę dotknął. Uwaga, wyjazd. Kurwa! Dawaj mnie to, kurwa. Ja pierdzielę, co za małpy pierdzielone. Co za gówno, no. To wyszli na tą drugą połowę. O, z Darwinem to też ciekawy temat.
Nie wyszli.
Kiedy Barca zacznie grać? No tak zapytałeś teraz akurat, kurde. Co za gówno. Co chłop zapierdaczył bramę? Ja pierdzielę. Ferran Torres gol! Ale szklepa, już zwątpiłem przez chwilkę. Jeden do jednego i Ferran Torres po pięknej dwójkowej akcji z Frenkiem de Jongiem mamy wyrównanie, jeszcze jest szansa. Dobrze, ależ poklepali, ależ poklepali. Woo! Zobacz mordę, jak to wszystko płynie. Ousmane Dembele przyjmuje piłkę z prawej strony i y, zbiega z nią do środka, wypuszcza Frenkiego. Frenkie z pierwszej, na ścianę. O Jezus, pięknie, raz z pierwszej, drugi z pierwszej, odegranie z pierwszej, strzał z pierwszej. Cóż za popisowa, dwójkowa akcja. Frenkie de Jong, Ferran Torres. O to.